Dużo osób się zastanawia właśnie, że ten pożegnalny pojedynek to tylko w grę wchodzi Don Kasjo i ta walka ewentualnie w formule bokserskiej.
Chodzi o to, że tak jak powiedziałem po walce, no na pożegnanie ten rywal no nie powinien być taki dla mnie no, za mocny, za silny, no a właśnie taki jest Don Kasjo, więc pasowałby idealnie na taką pożegnalną walkę. No w tym wypadku jeszcze nie za mądry, ale to już jest jakby drugoplanowa kwestia. Myślę, że to byłoby dobre rozwiązanie, tym bardziej, że to on dążył do tej walki przez wiele miesięcy, nie ja. Jestem w stanie na pożegnanie taką walkę z nim stoczyć.
No właśnie, zastanawiam się, jeśli nawet miałaby to być walka w formule bokserskiej, to co wtedy przygotowania u Damiana Herczyka, bo on jest stricte od MMA, tak?
Ja myślę, że kibice wolą, żeby ta walka odbyła się w formule MMA, więc myślę, że to ostatecznie była walka MMA.